Dzisiaj mam dla Was deser, który robi wrażenie. Kremowe tiramisu z chrupiącą niespodzianką. Pokazuję, jak je robić krok po kroku. Zaczynamy! Na początek zaparzamy około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów mocnej kawy. Ja używam świeżo zaparzonej z ekspresu. W wersji dla dorosłych do kawy możemy dodać jedną dwie łyżki amaretto. Kawę zostawiamy do wystygnięcia. Następnie oddzielamy trzy jajka, żółtka i białka do osobnych misek. Do misy miksera dodajemy białka i zaczynamy ubijać. Kiedy zaczną się pienić, dodajemy dwie łyżki cukru pudru. Białka ubijamy na sztywną pianę. Następnie wlewamy do misy miksera żółtka, dodajemy cukier puder i ubijamy, aż masa zrobi się jasna i puszysta. Na wolniejszych obrotach dodajemy po łyżce mascarpone, miksujemy, aż krem będzie gęsty i jednolity. Delikatnie dodajemy ubite białka do masy z mascarpone. Mieszamy szpatułką, żeby masa została puszysta. Dalej kroimy pięćdziesiąt gramów mlecznej czekolady, u mnie była z migdałami. Dodatkowo drobno siekamy orzechy laskowe. Łączymy wszystko razem w miseczce. Następnie przygotowujemy cztery pucharki. Do każdego łamiemy na pół półtora biszkopta, moczymy je w kawie i układamy na dnie. Na biszkopty dodajemy porcję kremu. Następnie posypujemy czekoladą z orzechami. Na to kolejne biszkopty moczone w kawie, porcja kremu i posypka na wierzch.
Tiramisu wychodzi puszyste, kremowe, a chrupiąca czekolada i orzechy robią całą robotę. Jeśli chcesz więcej takich przepisów, zostaw subskrypcję i daj łapkę w górę. A składniki znajdziesz na końcu filmu i w opisie. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.